Przystępujemy do montażu modułu I O T MacIQ W M na wodomierzu ITRON. Model Flodis. Trzy miejsca po przecinku oznacza dokładność pomiaru do jednego litra. Diamagnetyk. Numer fabryczny. Wskazania liczydła. Widzimy zaczepy. Przykładamy adapter i dociskając przesuwamy go w prawą stronę. Adapter powinien być zamocowany w taki sposób, aby wycięty trójkąt obejmował całą powierzchnię kręcącego się diamagnetyka. Wkręcamy śrubę, dzięki której adapter nie będzie możliwy do zdjęcia. Montujemy moduł I O T na adapterze, wkładamy i dociskamy kołki rozporowe. Teraz możemy przystąpić do konfiguracji modułu I O T. Uruchamiamy aplikację Confit I T MacIQ W M. Dodajemy nowe urządzenie. Skanujemy lub wpisujemy numer fabryczny modułu I O T. Wybieramy wagę impulsu zero kropka zero zero jeden. Wpisujemy wartość zgodną z wodomierzem dziewięć pięć pięć zero kropka pięć zero jeden. Wybieramy typ wodomierza ITRON. Skanujemy lub wpisujemy numer seryjny wodomierza. Wykrywamy lokalizację, sprawdzamy, czy dane się zgadzają. Możemy je zmodyfikować, jeśli istnieje taka potrzeba. Zatwierdzamy. Uzupełnione dane się zgadzają, zatem możemy rozpocząć instalację. Potwierdzamy dane wyświetlone na ekranie. W momencie, gdy kółko zacznie się kręcić, przykładamy magnes do rejestratora we wskazanym miejscu. Usuwamy go, gdy L E D zacznie migać. Czekamy na zgłoszenie, w trakcie L E D zmieni częstotliwość migania. Klikamy podsumowanie. Sprawdzamy informacje o urządzeniu, wartość i wagę liczydła, poziom baterii, zasięg, numer seryjny wodomierza oraz naszą lokalizację. Klikamy OK i w ten sposób właśnie zainstalowaliśmy nasze urządzenie.